Rozpoczynamy cykl rozmów z naszymi tegorocznymi maturzystami. Mamy nadzieję, że to, co Państwu przekażą, zapadnie w Waszej pamięci. Mam dzisiaj przyjemność gościć Huberta Charewicza.
Siema.
Więc pierwsze pytanie, dlaczego przyszedłeś akurat do Staszica?
Cóż, Staszic jest bardzo fajną szkołą z bardzo pozytywnymi osobami, w której łatwo się odnaleźć, myślę, że każdemu.
Co daje Ci ta szkoła?
Co daje szkoła? Szkoła daje mnóstwo perspektyw na przyszłość. Może... <laughs>
A few moments later.
No każdy może tutaj rozwijać swoje jakieś hobby przez jakiś sport, inne prace plastyczne czy muzyczne. Czyli w sumie daje wszystko, czego tylko chcemy.
A jaka myśl Ci się nasuwa, słysząc Staszic?
Mistrzowie.
I co przez to rozumiesz?
Najlepsi. Najlepsza szkoła w Białej.
Bo trenujesz.
Tak, trenowałem.
Tak. A co dokładnie?
Pływanko.
Skąd czerpiesz, no jak teraz czerpałeś, no, tę siłę i motywację do nich?
Jak robot. No po prostu wstajesz rano, 5:00. Ubierasz się i idziesz na trening. Wchodzisz do wody i już się to samo dzieje. Bo przed wejściem do wody masz takie, o Jezu, a może bym pospał, a może to, a może tamto, ale już jak wejdziesz do wody, to już jest tylko praca, praca i praca.
Nie przeszkadzały Ci te poranne wstawania i te długie treningi?
Ze szkołą w sensie?
No,
No niezbyt. To się da wszystko pogodzić. Myślę, że w każdej dyscyplinie i sportowej, i z każdym hobby da się pogodzić szkołę.
dobrze, więc czym jest dla Ciebie ten sport?
Wszystkim. Życiem. Życiem trochę, bo ukształtowało w jakiś sposób mój charakter i moją osobowość.
A jakie jest Twoje najmilsze wspomnienie ze Staszicem?
Najmilsze? Myślę, że drugie miejsce w województwie z chłopakami w pływaniu i każdy stasionalia. To jest coś.
Nice. A co lubisz robić w wolnym czasie? Masz jakieś pasje, hobby?
O Jezu, oprócz pływania, no to oprócz pływania, kurczę. Wychodzę ze znajomymi, z chłopakami. No jak każdy w naszym wieku, Jezu, idziemy na imprezę albo coś w tym stylu, ale potrafimy też normalnie, kulturalnie pójść pograć w piłkę czy coś w tym stylu, także to jest zrównoważone.
Jakiego typu muzyki słuchasz?
Rap, hip-hop, no głównie.
Czy masz jakąś piosenkę, do której wracasz mimo upływu czasu?
Myślę, że taką piosenką jest Quebo, 25 godzina.
A czego poszukujesz u innych osób?
U innych osób?
Tak.
Myślę, że otwartości, pewności siebie i szczerości.
Zarówno u dziewczyn, jak u chłopaków?
No, szczerość jest najważniejsza, bo żaden z nas nie chciałby być nigdy w sumie okłamywany. W żaden sposób.
To kiedyś przeczytałam, że to, co jest twoją największą słabością, może się okazać największą siłą. A ty co uważasz za swoją największą słabość, a co za największą siłę?
Wow. Słabość. Myślę, że za szybko się przywiązuję do ludzi w jakiś sposób i później ciężko jest mi odpuścić w momencie, w którym powinienem sobie odpuścić. A największą siłą? Kurczę, myślę, że takie moje uparcie życiowe. Bo jestem uparty na potęgę. No nie zawsze dobrze, ale takie pozytywne uparcie.
Kim jest twój ulubiony nauczyciel, z którym ci się najlepiej działa, pracuje?
Myślę, że Sorka Pszczoła. Jako odpowiedzialna kobieta i tak samo bardzo wspierała nas w zawodach pływackich i cały czas z nami jeździła i do Radzynia, i do Lublina. Także ona jak najbardziej.
Więc jaki jest twój ideał partnerki? Jakie cechy powinna mieć?
Powinna być na pewno kochana, powinna być szczera, powinna wspierać mnie w każdej mojej decyzji. Innym chciałbym przekazać, żeby zawsze byli sobą i pokazali swój charakter w tej szkole.